Miałam zanieść ojcu zaproszenia, bo takie śluby nie miałam, czerwone miałam przyjść, nie przyszła i Warynią na przyniosła zaproszenie. Ona mówi tak,
Wystawa składa się z kilku elementów, które dzięki zaangażowaniu 12. Dywizji Zmechanizowanej w Szczecinie, Marszałka Województwa Zachodniopomorskiego oraz kolekcjonerów prywatnych, no i przede wszystkim pana Jerzego Undro, ta wystawa znalazła tutaj swoje, myślę, godne miejsce i za chwilę o tym opowiemy Państwu.
To potem do końca. Poleciałem na pierwszą zmianę i potem wracałem kilkakrotnie do Afganistanu, fotografując wszystko, co mogłem.
Moim zdaniem dużo mi daje taka wystawa, ponieważ mogę się dużo dowiedzieć o żołnierzach, którzy wyjeżdżają do Afganistanu, którzy bronią swojego honoru, ojczyzny i przekazują później to nam właśnie dzięki takim wystawom.
Obejrzałem tę wystawę, obejrzałem zdjęcia pana Jerzego Undro z Afganistanu i uważam, że jeżeli taki zwykły przechodzień z ulicy przyjdzie tutaj i zobaczy, jak Afgańczycy żyją, jak nasi żołnierze tam im pomagają, jak służą i mogą się dowiedzieć, co tak naprawdę polscy żołnierze w tym Afganistanie robią, jaka jest tam sytuacja i jak my jako polski kontyngent wojskowy pomagamy mieszkańcom Afganistanu.